Ja jestem Fabian i dzisiaj nagrywamy nowy odcinek, jak pobrać Traffic Rider ym, na, na takim prywatnym serwerze macie normalnie nieskończoność golda. Więc tak, wchodzicie w... Kurde, bo ja chromę wychodzi... wyłączyłem, bo mi reklamy przychodziły. I tak, mm, włączacie chromę. Ym, włączacie chromę, wchodzicie w chromę. Ym, wpisujecie reksydyly. Reksydyly. Wchodzicie w stronę. Tutaj to jest to, to pierwsze. Um, I wpisujecie Traffica Ridera. Traffic Rider. Szukaj. Wchodzicie Redmore. I zobaczcie. Tutaj macie mod Ultimate Gold, Ultimate Cash, Ultimate Case, Ultimate Double Cash, Extra Lives, normalnie, no to wszystko macie. I tu klikacie Download Pack, ja już to zrobiłem. Więc nie będę tego pobierał. I tutaj, gdzie piszę Download Links, te dwa pierwsze. Yy, znaczy się ten pierwszy, nie ten pierwszy, tylko ten drugi. Download App, chwilę mod V jeden kropka sześćdziesiąt i to pobieracie. I potem, jak już wam się pobrało, wchodzicie w, w tą grę. Czekajcie, włączę chromę, żeby mi reklamy nie przychodziły z tego YouTube'a. Pyk. Patrzcie teraz to. Wchodzicie. Ja ogólnie w to już grałem, więc ja wiem, jak to robić. No i patrzcie, patrzcie to. Pyk. Widzicie tego golda? Patrzcie, normalnie wszystkie te macie. Co kupię. Wszystkie te macie. Możecie sobie robić, co chcecie. Więc jak się odcinek wam spodobał, to dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Pozdrawiam, a ja przypnę wam serduszko. Yo!